Engraving, grawerowanie. Engraving służy do dodawania szkicu z tekstem na ścianę, z której to SOLIDWORKS eksportuje dane do pliku D X F. Jeżeli podczas generowania D X F-ów zostanie zaznaczona opcja szkice, zarówno ręcznie, jak i poprzez nasze makro D X F, wówczas wszystkie te szkice, które nie są wchłonięte przez operacje tworzące geometrię modelu, zostaną pokazane na D X F-ie. Używając odpowiedniej mapy, mogą one być wyeksportowane w dowolnym kolorze, kroju, stylu, dowolną grubością na określonej warstwie. Szkic dodawany jest na rozwinięciu, to jest pod operacją rozłożony model w dwóch opcjach pozycjonowania względem ramki granicznej, na środku oraz w lewym dolnym narożniku. Możliwość zdefiniowania różnych presetów różniących się ustawieniami, na przykład w zakresie przesunięcia wzdłuż X i Y względem punktu wstawiania, w zakresie obrotu i wielkości czcionki, a następnie możliwość użycia tych presetów z poziomu tabeli B O M w zależności od gabarytów i kształtów, daje duży potencjał oszczędności kolejnych cennych minut, godzin Twojej pracy. Możesz wcześniej wygenerować zdjęcia rozłożonych blach makrem Pick, a następnie przeglądając je wybierać odpowiednie ustawienia makra Engraving. Poza grawerką w postaci numeru, nazwy pliku, nazwy konfiguracji lub też innych danych zawartych we właściwościach dostosowanych specyficznych dla konfiguracji, makro Engraving umożliwia umieszczenie specyfikacji rozmiarów obok otworów gwintowanych, na przykład M dziesięć, U M osiem, V M sześć, gdzie U oznacza otwór z pogłębieniem walcowym, a V otwór z pogłębieniem stożkowym. Engraving umożliwia również umieszczenie oznaczenia w postaci krzyżyka w środkach otworów mniejszych niż grubość blachy oraz ich rozmiarów obok. Kilka uwag. Funkcja działa dla blach jednoobiektowych, dla których ściana nieruchoma jest prostopadła, równoległa do głównych płaszczyzn modelu. Dla blach, których ściana nieruchoma nie jest prostopadła, równoległa, tekst grawerki oraz oznaczenia otworów gwintowanych zostaną dodane. Jednak takie blachy będą wymagały weryfikacji i ręcznej korekty. Dla takich blach oznaczenia otworów mniejszych niż grubość blachy w postaci krzyżyka nie będą dodawane. Engraving nie obsługuje luster blach. Problematyczne z punktu widzenia obsługi stanowią również blachy walcowane. Takie blachy, które zamiast ściany nieruchomej mają zdefiniowaną krawędź. Wszystkie problematyczne modele będą jednak zapamiętywane i komunikowane na końcu procesu generowania. Michał Karpiuk, A D K Solid.